Gdybym wiedziała, że to był ostatni raz, przytuliłabym cię mocniej. Przytrzymałabym twoją dłoń i nie prosiła o nic, ale o ten kwadrans opóźniłabym wszystko. Gdybym wiedziała, że to był ten moment, powiedziałabym o jedno słowo więcej i wsłuchałabym się w twoją ciszę, żeby już niczego nie zgubić po drodze, żeby zapamiętać, nie przegapić, nie żałować. Gdybym wiedziała, że to dziś, nie zostawiałabym niczego na potem, nie zrobiłabym niczego w pośpiechu, tylko zamknęłabym w swojej głowie tamten dzień i była twoją obecnością. Gdybym tylko wiedziała, że ta chwila jest ostateczna, że drugiej takiej nie będzie, że niczego już nigdy wspólnie nie powtórzymy, nie przeżyjemy, że w tym wszystkim już nic nie będzie nasze, w swojej zimnej dłoni jeszcze raz ukryłabym twoją. Otuliła kocem, poprawiła poduszkę i usiadła na brzegu łóżka jak zwykle, trwając. Gdybym wiedziała, przytuliłabym cię jeszcze mocniej, jeszcze bardziej, jeszcze raz. Ale nie wiedziałam, że w jednej sekundzie można być i nie być, można mieć i stracić i że ten ostatni dzień zwykle bywa taki zwyczajny.